Dobry Państwu. Witam Państwa na krótkiej konferencji poświęconej przede wszystkim rekrutacji, ale także innym tematom, o których za chwilę. Po mojej prawej stronie pan prorektor Józef Węglarz, który za chwilę powie Państwu parę słów na temat rekrutacji. Po mojej lewej stronie pani magister Anna Pęcak z Biura Karier i Projektów, która jest gotowa odpowiedzieć na Państwa pytania, jeśli je będziecie mieli po, po drugiej części konferencji. Więc proponuję na początek, żeby pan rektor Węglarz powiedział parę słów na temat rekrutacji.
Czyli dwudziestego czwartego czerwca i zakończymy dziewiętnastego lipca główną rekrutację. W tym roku dokonaliśmy kolejnego udogodnienia dla naszych kandydatów. Mianowicie ci, którzy są zarejestrowani w Krajowym Rejestrze Matur, będą tylko musieli wpisać swoje dane personalne i wybrać sobie kierunek. Resztę dokona system. Nie będzie więc problemów, błędów z wpisywaniem procentów konkretnego przedmiotu. To wszystko będzie już automatyczne i automatycznie pobierane z tego rejestru. Chcę powiedzieć, że już więcej udogodnień nie da się poczynić, bo to już jest optimum. Mamy nadzieję, że w tym roku przebiegnie rekrutacja spokojnie, bo to ułatwienie na pewno wpłynie korzystnie na ten fakt. Potem między dwudziestym a dwudziestym czwartym lipca będą komisje instytutowe kwalifikowały do przyjęcia na poszczególne kierunki, a od dwudziestego dziewiątego lipca do czternastego sierpnia kandydaci będą mogli się zapisywać. W, oczywiście będziemy brali w kryteriach kwalifikacyjnych tylko te osoby, które dokonają zapłaty za postępowanie rekrutacyjne i wtedy będą również załatwione w tym czasie dla nich wszystkie formalności związane z przyjęciem na studia. Idziemy jeszcze na kolejne udogodnienie, a mianowicie takie, że jeżeli na przykład kandydat, który się do nas ubiega, będzie nieobecny, może poprzez swoją upoważnioną przez siebie osobę dokonać tych wszystkich czynności formalnych. Także rekrutacja w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej przebiega bezstresowo, bezkolizyjnie, bezproblemowo i jest to pierwszy dla nich taki krok zachęcający, by u nas studiowali na szesnastu kierunkach studiów. Dziękuję bardzo.
Dostaliście Państwo informacje, w których macie, e, macie e, informacje na ten temat, jak przebiega rekrutacja w tym roku, jakie nowe specjalności oferujemy, bo proszę Państwa, my mamy szesnaście kierunków, co jest najwięcej ze wszystkich publicznych szkół zawodowych w Polsce, ale prawdę mówiąc, corocznie oferujemy kilka nowych specjalności, to znaczy działamy na tej zasadzie, że pewne specjalności znikają, a pojawiają się w ich miejsce inne. Bo chcę nawiązać do drugiego tematu, który w ostatnim czasie się zrobił dosyć gorący. On dotyczy, on się, że tak powiem, przewija w Tarnowie, ale zaczyna się przewijać w całej Polsce. Dziennikarze, nie wiadomo dlaczego, zaczynają w tej chwili wysuwać tezy, że uczelnie produkują bezrobotnych. No proszę Państwa, tak, szkoły w ogóle generalnie rzecz biorąc produkują bezrobotnych, rzeczywiście, tylko że to bardzo piękny tytuł jest, tylko że on niestety jest trochę zakłamany, bo w istocie rzeczy wśród osób z wyższym wykształceniem, także i wśród absolwentów naszej uczelni jest znacznie mniej bezrobotnych niż wśród ich rówieśników, którzy za sobą studiów nie mają. Nie ma i pewnie nie będzie takiej uczelni, która by gwarantowała swoim, czy takiego kierunku, który by gwarantował swoim absolwentom stuprocentowe zatrudnienie. Muszę powiedzieć, że kilka razy oglądałem w jednym takim dużym ogólnopolskim tygodniku reklamę jednej ze szkół prywatnych, która pisze, że gwarantuje, że absolwenci mają dziewięćdziesięcioprocentowe zatrudnienie. No ja gwarantuję, ja natomiast tutaj gratuluję samopoczucia przede wszystkim, bo to jest, proszę Państwa, coś, czym się nie do końca chwalić można. Ze swojej strony powiem, że zatrudnialność absolwentów naszej uczelni na pewno nie jest gorsza niż innych uczelni w Polsce, że nam jest trudno często śledzić losy naszych absolwentów, co robimy bez ustanku, ponieważ absolwenci naszej uczelni podejmują studia drugiego stopnia i potem najczęściej przez system są widziani jako ci, którzy kończyli A G H, U J, I ktoś jakby zapomina o tym, że oni mają w swoim curriculum vitae także i naszą uczelnię. My się staramy przygotowywać naszych studentów do, zarówno do tego, żeby umieli rozmawiać na temat pracy, jak i tego, żeby umieli ewentualnie założyć swoją własną działalność. Przystąpiliśmy do Ogólnopolskiego Akademickiego Inkubatora Przedsiębiorczości i mamy nadzieję, że nam to także pomoże tę ofertę rozszerzyć. W ostatnich latach bardzo wielu naszych studentów rozwijało się, korzystając z szerokiego programu stażowego, a ponieważ zapewne w najbliższym czasie większość naszych kierunków przeprofilujemy na kierunki praktyczne, więc staże będą w rozwoju, a nie w odwrocie. Proszę Państwa, no muszę tutaj nawiązać do pewnych wypowiedzi, które pojawiły się w mediach jako zarzucających nam, jakobyśmy w ogóle nie współpracowali z dużymi i mniejszymi zakładami przemysłowymi i w ogóle z otoczeniem gospodarczym. No muszę powiedzieć, że to naprawdę nie odpowiada prawdzie. My mamy ponad setkę porozumień z najrozmaitszymi zakładami, od zakładów azotowych i zakładów mechanicznych począwszy, a na całkiem niewielkich firmach skończywszy. I w różnych z tych firm nasi studenci e, znajdują miejsca na staże i najlepszym dowodem na to, że te staże są sukcesem, jest to, że proszę Państwa dwadzieścia pięć procent spośród tych osób, które były na stażach, zostało zatrudnionych przez firmy, w których były na stażach. Więc z całą pewnością korzyść była tutaj obopólna. Więc ja bym naprawdę apelował do mediów, żeby nie szukały tylko tych tytułów, które się dobrze sprzedają, ale żeby spróbowały czasem poszukać takich naszych absolwentów, którzy odnieśli sukces, albo znajdując dobrą pracę, albo otwierając własną działalność. Jeśli Państwo potrzebujecie adresów, to myślę, że jesteśmy w stanie ich dostarczyć. Gdyby Państwo chcieli spotkać się z absolwentem Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej, któremu się udało. My jednak pierwszych absolwentów wypuściliśmy dwanaście lat temu. Mamy ponad trzynaście tysięcy absolwentów i oni w różnych miejscach, nie tylko Tarnowa i okolice, ale w różnych miejscach świata już są. Są tacy z nich, którzy pracują daleko za granicą, są tacy spośród nich, którzy już zrobili doktorat, no habilitowanych jeszcze nie mamy, ale pewnie lada chwila się zjawią. I są tacy, którzy naprawdę dobrze sobie dają radę w życiu. I yy, wolelibyśmy, żeby ta kampania była trochę bardziej wyważona. Nie oczekuję, że ona będzie w stu procentach pozytywna, ale żeby oprócz e, e, stron negatywnych pokazywać także i pozytywne.
To ja dziękuję. Jeśli Państwo mają jakieś dalsze pytania, to ja chętnie odpowiem na nie.
Panie rektorze, a może dwa zdania na temat tych nowych specjalności, tych nowych.
Powiesz ty?
No, jest tutaj, proszę bardzo.
Proszę Państwa, próbujemy odpowiadać na, odpowiadać na potrzeby rynku. Proszę zauważyć, że zaczynaliśmy ekonomię z jedną specjalnością agroekonomia, która pomału ustępuje pola innym specjalnościom ekonomicznym. Co więcej, mamy świadomość tego, że wśród absolwentów różnych kierunków coraz bardziej liczą się kompetencje językowe. Ja jestem osobiście bardzo zdziwiony tym, że mamy stosunkowo mało kandydatów na filologię germańską i romańską, chociaż wiadomo, że dzisiaj się szuka absolwentów, którzy... O język angielski nikt nie pyta, bo on jest po prostu już taki przez domniemanie. Natomiast znajomość każdego innego języka jest olbrzymim plusem. Francuski, niemiecki są mile widziane, ale jeszcze milej widziany jest rosyjski, szwedzki, norweski, w ogóle języki skandynawskie. Matematyka finansowa i aktuarialna, proszę Państwa, no prawdę mówiąc, coraz więcej firmy, nie tylko ubezpieczeniowe, potrzebują matematyków, którzy wyliczą, jak długo będziemy siedzieć na głowie na przykład firmie, która płaci emeryturę, czy obojętne czy zusowi, czy, czy otwartemu funduszowi emerytalnemu, albo czy warto nas ubezpieczać na życie, bo się okaże, że za rok zejdziemy i będzie trzeba płacić polisę. I do tego służy, służą właśnie aktuariusze, czyli matematycy z odpowiednim wykształceniem. E, proszę Państwa, nastawiamy się także i e, jak Państwo widzą, e, ekonomika turystyki i hotelarstwa z angielskim. Mamy już administrację międzynarodową z językiem francuskim. Teraz próbujemy język niemiecki rozszerzyć o język szwedzki. Zobaczymy, co na to powiedzą ewentualni kandydaci. Wreszcie, proszę Państwa, jak grzyby po deszczu powstają rozmaite spa, więc odnowa biologiczna jest z całą pewnością hasłem, które powinno się spotkać z odzewem młodzieży. Trudno nam jest powiedzieć, czy za trzy lata ci absolwenci natychmiast będą rozchwytywani na rynku pracy, bo gdybym wiedział, proszę Państwa, co się będzie sprzedawać za trzy albo pięć lat, to byłbym pewnie wróżką, a nie rektorem uczelni. Natomiast z całą pewnością trzeba zawsze się zastanawiać nad tym, czy rzeczywiście oferta powinna obejmować tylko te nowinki, które właśnie w tej chwili są rozchwytywane. Studia jednak trwają kilka lat.
I my się staramy, żeby każdy nasz absolwent, niezależnie od specjalności, był w stanie w stosunkowo szybkim czasie trochę zmienić swoją e, specjalność na rynku pracy. Po to mają być studia, proszę Państwa. Jest nieporozumieniem uważanie, że studia przygotują kogoś, żeby umiał robić konkretną rzecz albo usiąść za konkretnym biurkiem w konkretnym miejscu, bo to nie o to chodzi. Idzie o to, żeby można było pewnie parę razy w ciągu życia zmieniać zawód. To już nie są te czasy, które były na początku wieku dwudziestego, kiedy jak ktoś został urzędnikiem, to następnie pracował przez czterdzieści pięć lat w tym samym miejscu. Nie ma już tak dobrze. To proszę Państwa, zarówno ja, jak i pan rektor Węglarz, jak i pani Ania jesteśmy gotowi na stawić czoła jakimś ewentualnym dodatkowym pytaniom.
Jeśli można, poza scenariuszem takim rekrutacyjnym, yy, nie, co z udostępnianiem basenu?
Wy, wyłączamy? Pani Doroto.
Pytam, bo czas, czas leci, czy uczelnia coś już udało się uczelni wypracować, jakiś rozwiązanie? Pytam dla wiedzy.
E, mogę powiedzieć tak, jeśli idzie, jeśli idzie o e, Instytut Ochrony Zdrowia, właśnie w tej chwili walczymy o to, żeby do końca tego miesiąca złożyć wszystkie papiery w Urzędzie Marszałkowskim i spróbować rozliczyć te inwestycje. A muszę Państwu powiedzieć, że zmagamy się naprawdę z potężnym oporem materii. Nie będę Państwu opowiadać o tym, bo <clears throat> mamy z całą pewnością przed sobą cały szereg spraw sądowych związanych z tą inwestycją. Natomiast jesteśmy tutaj na dobrej drodze, żeby się chociaż trochę co do tego dogadać. Na razie nie mogę nic powiedzieć, bo jesteśmy w trakcie rozmów, jak to zrobić. Jak Państwo napiszą za dużo, to będę mieć wszystkie możliwe kontrole na głowie. Ale zobaczycie w swoim czasie, bo idziemy, myślę, w dobrą stronę i wtedy jak uda się to zrobić, to Państwu to opowiem.
W swoim czasie, to znaczy plus minus.
W swoim czasie liczę na to, że to będzie w ciągu kilku najbliższych miesięcy.
Mhm. A do...
Liczę na to, że z nowym rokiem, z nowym rokiem akademickim nam się trochę uda coś w tej materii zrobić. Ja naprawdę jestem w bardzo trudnej sytuacji tego młodego człowieka, któremu złota kaczka dała worek pieniędzy i powiedziała, że możesz to wydać, ale tylko na siebie. A wszystko inne zamieni się w próchno.